Marcin Antonowicz, lat 19, zginął za wolną Polskę. Emil Barchański, lat 17, zginął za wolną Polskę. Piotr Bartoszcze, lat 34, zginął za wolną Polskę. Antoni Browarczyk, lat 20, zginął za wolną Polskę. Wojciech Cielecki, lat 19, zginął za wolną Polskę. Wojciech Cieślewicz, lat 29, zginął za wolną Polskę. Józef Czekalski, lat 48, zginął za wolną Polskę. Janina Drabowska, lat 63, zginęła za wolną Polskę. Władysław Durda, lat 43, zginął za wolną Polskę. Roman Franc, lat 32, zginął za wolną Polskę. Tadeusz Frąś, lat 34, zginął za wolną Polskę. Józef Giza, lat 24, zginął za wolną Polskę. Joachim Gnida, lat 28, zginął za wolną Polskę. Ryszard Gzik, lat 35, zginął za wolną Polskę. Jacek Jeż, lat 38, zginął za wolną Polskę. Wacław Kamiński, lat 32, zginął za wolną Polskę. Bogusław Kopczyk, lat 28, zginął za wolną Polskę. Tadeusz Kostecki, lat 62, zginął za wolną Polskę. Jerzy Zieleński, lat 53, zginął za wolną Polskę. Jan Ziółkowski, lat 43, zginął za wolną Polskę. Ksiądz Sylwester Zych, lat 39, zginął za wolną Polskę. Pamięć zamordowanych w stanie wojennym uczcijmy minutą ciszy i modlitwą. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu pana redaktora Bronisława Wildsteina.
Proszę Państwa, zbieramy się tutaj, żeby oddać hołd ofiarom stanu wojennego nieprzypadkowo. Odczytany mieliśmy apel poległych stanu wojennego. Zbieramy się tutaj dlatego, że właściwie stan wojenny i ci, którzy popełnili z jego zbrodnie, którzy doprowadzili do niego, nie zostali rozliczeni. Jesteśmy w kraju, żyjemy w kraju nierozliczonych zdrad, nierozliczonych zbrodni. Ale fakt, że zebraliśmy się dzisiaj w tak dużym, licznym gronie, świadczy jeszcze o czymś. Otóż niedawno autor stanu wojennego, namiestnik rosyjski, człowiek, którego droga życiowa to jest droga reprezentanta obcego mocarstwa, który siłą narzucił Polsce totalitarny system, podległy Moskwie totalitarny system. Otóż ten człowiek został uhonorowany stanowiskiem doradcy prezydenta polskiego, wybranego w powszechnych wyborach. Otóż, proszę Państwa, na tego typu Państwo słusznie reagują. I dlatego, proszę Państwa, nie możemy zaakceptować kraju, w którym się odwraca wartości, w którym zdrajcy, ludzie, którzy mają krew na rękach polskich patriotów, honorowani są i uznani za osoby najbardziej godne szacunku. Dlatego protestujemy tu przeciwko temu, protestujemy dlatego, że to jest policzek wymierzony tym wszystkim, którzy zginęli za wolną Polskę. To jest policzek wymierzony tym wszystkim, którzy walczyli o Polskę i to jest coś, co przeczy fundamentalnym zasadom, na których Polska powinna być zbudowana. Ale mamy jedną nadzieję. Państwa jest tutaj bardzo dużo, dużo więcej niż normalnie. I sprawa jest oczywista, że z czasem, już niedługo, historia rozliczy generała Jaruzelskiego i tym wszystkich, którzy nie będą chcieli przyznać faktów oczywistych, którzy nie będą umieli odróżnić zdrady od patriotyzmu. Dziękuję.
Szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu redaktora Tomasza Sakiewicza.
Bronek Wildstein wspomniał tutaj o tym, że stan wojenny żyje dzisiaj. Dzisiaj żyje nie tylko w historii, ale w polskiej polityce. Ja myślę, że warto przypomnieć, jakie szczególne zasługi generała Jaruzelskiego doprowadziły go do Pałacu Prezydenckiego. Współpraca z informacją wojskową, lata 40., 50., czystki antysemickie w wojsku, 68 rok. Napad na Czechosłowację, 68 rok. Masakra w Gdańsku, Gdyni i wielu innych miejscach Polski, rok 70., w tym strzelanie ludziom idącym do pracy w plecy.
Mamy rok 81, największa zbrodnia, stan wojenny i około 100 ofiar śmiertelnych. To taki doradca i tego typu, tego kalibru człowiek dzisiaj jest doradcą polskiego prezydenta. Prawdopodobnie chodzi o to, że ta nić współpracy, ten sposób współpracy z Moskwą odpowiada nowym władzom. Jeżeli Wojciech Jaruzelski cokolwiek może zaproponować i czegokolwiek być wzorem, to właśnie takiej współpracy z Moskwą, jaką proponował przez kilkadziesiąt lat bycia u władzy jako minister obrony, a potem twórca stanu wojennego, szef niesuwerennego państwa, namiestnik Moskwy. Prawdopodobnie dzisiaj ten wzór ideowy ma być Polakom wcielony. I jeżeli dzisiaj się tutaj zebraliśmy, to właśnie po to, żeby pokazać, że istnieją inne wzory, że są Polacy, którzy uważają, że na zdradzie, na morderstwie, na łgarstwie nie można niczego budować. A ta lista poległych, każdy z tych zabitych, niech dzisiaj odbija się echem w Pałacu Prezydenckim Bronisława Komorowskiego, bo on dzisiaj przejął część tych wyrzutów sumienia, przyjmując zbrodniarza do swojego pałacu. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu pana Kornela Morawieckiego.
Problemem nie jest generał Jaruzelski. Problemem jest zdrada, zaprzaństwo, problemem jest kłamstwo. Musimy przeciw temu zaprotestować nie tylko raz w roku tutaj pod tą willą pana generała. Jaruzelskich jest w Polsce pełno. I oni muszą odejść. Muszą odejść z polskiej polityki, z polskiej historii. Muszą znaleźć swoje miejsce na śmietniku tej historii. To jest nasze zadanie, nasze polskie zadanie. I dopniemy tego, dopniemy tego, jak nie my, to pokolenie wasze, młodych ludzi, którzy tu jesteście. Dziękujemy wam za to, że pamiętacie o solidarności, o wolności, o Polsce. Będziemy razem, będziemy razem na polskim kierunku. Zwyciężymy!
Szanowni Państwo, teraz głos zabierze redaktor Piotr Semka.
Drodzy Państwo, ta demonstracja jest już chyba 15. Ta tradycja zaczęła się w połowie lat 90. I to jest demonstracja, którą zawsze starano się wyśmiać. Na początku kreowano ją jako demonstrację kombatantów, którzy nie mogą się przyzwyczaić do tego, że świat się zmienia. Ale potem, kiedy odkryto fenomen, że przychodzą tu ludzie młodzi, zmieniono taktykę. Pojawiły się złośliwe opinie, że przychodzą tutaj ci, którzy tęsknią za tym, że byli za młodzi, aby być internowanym czy walczyć w noc grudniową. Nie, to tylko dowód tego, że Polska jest krajem, którym żyją te idee solidarności. Bo jeżeli przychodzą tu młode twarze, to jest to dla Urbana, Kiszczaka i Jaruzelskiego prawdziwy powód do przerażenia, bo to znaczy, że ta pamięć przetrwała i im młodszą twarz widzę tutaj, tym bardziej czuję się pewny, że prawda o kłamstwie, jakie głosi generał Jaruzelski o nocy grudniowej, będzie demaskowana. Bo generał Jaruzelski stosuje chytre chwyty. Mówi, historia mnie oceni, ale jednocześnie sam zadbał, aby protokoły z posiedzeniem KC PZPR zostały spalone. A więc historia, ale po spaleniu akt. Mówi, politycy, proszę bardzo, jeżeli tak przejęci są moimi winami, niech mnie skażą. Ale kiedy w latach 90. pojawiła się groźba, że stanie przed Trybunałem Konstytucyjnym, wrzucił pogróżkę, że mogą spaść różne aureole, co było aluzją do ubeckich teczek. I jeszcze jedno, generał uwielbia odgrywać dzisiaj angielskiego lorda, dżentelmena. Chwalcy mówią, że jest polskim szlachcicem. Szkoda, że nie mówił wtedy, w latach 80. o swoim pobycie na Syberii, że teraz wymachuje tym jako czymś, co ma wywołać jego wizerunek starego polskiego patrioty.
Dziękuję bardzo. Andrzej Pawłowicz, Liga Obrony Suwerenności.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w imieniu Ligi Obrony Suwerenności. Ci, którzy byli tu rok temu, 2 lata temu i 3 lata temu, doskonale pamiętają, co żeśmy tu wyprawiali pozytywnego, prawda? Bardzo mnie cieszy, muszę to powtórzyć, bardzo mnie cieszy, że widzę wiele nowych twarzy i widzę tych, którzy przychodzą tutaj zawsze.
Słuchajcie, moi drodzy, ten proces tej obłudnej rehabilitacji czerwonego generała pamiętamy, taki bezpośredni, już rozpoczął się w 2005 roku, kiedy Kwaśniewski, przeczuwając tą nadchodzącą klęskę wówczas wyborczą, zaprosił pierwszy raz czerwonego generała, żeby pojechał z nim do Moskwy. I wiecie co? Nie wiem, czy każdy z was widział to zdjęcie, jak Putin pochylony z parasolem stoi nad generałem, żeby ochronić go przed deszczem. I wtedy zrozumiałem, i wielu ludzi również zrozumiało, z jaką Polską utożsamiają się władze rosyjskie, z jaką Polską utożsamia się były pułkownik KGB. No z jaką Polską może się utożsamiać? Z Polską podległą, z Polską na kolanach, z Polską Dukaczewskich, Jaruzelskich i dzisiaj Komorowskich. Dzisiaj Komorowskich. Słuchajcie, ja bardzo jestem wdzięczny tym wszystkim, którzy w połowie lat 90. rozpoczęli te spotkania tutaj. Tylko zauważyłem jedną różnicę. Tylko wtedy pamiętam, kiedy mówiło się o czerwonym generale, żartobliwie niektórzy mówili o spawaczu. Jego wina była oczywista, nikt z tym nie dyskutował. Tylko tak zwane czerwone pająki. Dzisiaj posłuchajcie ludzi, co mówią. A może generał miał rację? A może Lis mówi prawdę w swoim programie? Zobaczcie, ile się zmieniło. Ale wiecie, co się również zmieniło? Ci wszyscy ludzie przepowiadali, że tutaj będzie się zbierała garstka osób, a zbiera się osób coraz więcej. I zobaczycie, co będzie jutro. Jutro odbędą się manifestacje w całym kraju. Również my, jako Liga Obrony Suwerenności w różnych częściach Polski będziemy manifestować swój sprzeciw. A wiecie dlaczego? Bo uważamy, że ci, którzy przetarli nam szlak, to są ci, którym należy się najwyższy szacunek. Ale dzisiaj za walkę obowiązek spoczywa na naszym pokoleniu. Wiecie o tym? Spoczywa na naszym pokoleniu. Ta walka. I wiecie co? Wiecie, co mi się najbardziej w tym wszystkim podoba? Że coraz częściej występujemy razem. Kiedyś szliśmy oddzielnie. Kiedyś koledzy organizowali to oddzielnie, my oddzielnie, ktoś inny oddzielnie. Dzisiaj organizujemy to razem. I wiecie co? Może jutro do wyborów pójdziemy razem. A może pojutrze Komorowski będzie uciekał z Dukaczewskim z tego pałacu. Bo chyba o to nam chodzi. Żeby w końcu sprawiedliwości w Polsce stało się zadość. Żeby młode pokolenie polskich patriotów, i to średnie i starsze, mogło z dumnie podniesionym czołem chodzić po Polsce i stwierdzić jedno, że może na to, żeby Jaruzelskiego spotkało to samo co Ceaușescu, jest za późno. Ale żeby spotkała go sprawiedliwość, czas jest w sam raz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów chciałbym podziękować wszystkim Państwu za obecność. Pamiętamy i będziemy pamiętać.